Dzień dobry, nazywam się Gizela Turska, jestem pracownikiem Gimnazjum XIX i właściwie dzisiaj po raz kolejny z iBedekerem i z Instytutem Kultury Miejskiej i z panią Ewą Czerwińską, kochanym przewodnikiem, wędrujemy śladami Gdańska. Dzisiaj jesteśmy na Politechnice Gdańskiej i poznajemy kobiety, które tutaj pracowały, które były związane z Politechniką.
Dzień dobry Wam wszystkim, nazywam się Kornel Grunwald, jestem tutaj z ramienia działu promocji Politechniki Gdańskiej. Jest mi niezmiernie miło móc Was powitać na terenie naszego kampusu. Będziecie mogli tutaj za przewodnictwem pani przewodnik właśnie poznać najciekawsze miejsca naszego kampusu.
Politechnika Gdańska jest największą uczelnią na Pomorzu Gdańskim. Obecnie ilość studentów to około 25 tysięcy, czyli niemałe miasteczko. Drugą co do wielkości jest oczywiście Uniwersytet Gdański. Natomiast Politechnika Gdańska jest najstarszą uczelnią tutaj na Pomorzu Gdańskim. Jej początki to początek wieku XX. Budowę Politechniki Gdańskiej rozpoczęto w roku 1901 i bardzo szybko ukończono, bo już 6 października 1904 roku nastąpiło uroczyste otwarcie Politechniki Gdańskiej jako Technische Schule z udziałem cesarza pruskiego Wilhelma II. Wybudowano budynki, tych budynków powstało cztery. Budynek gmachu głównego, za moment do niego wejdziemy, budynek chemii, do którego pójdziemy później, jest jeszcze budynek elektrotechniki i laboratorium budowy maszyn, koło nich będziemy przechodzić później. Jak widzicie, budynki są budowane w takim bardzo charakterystycznym dla Gdańska stylu, który nosi nazwę neorenesansu gdańskiego i podobny typ budownictwa możecie zauważyć w Gdańsku, na przykład patrząc na Wielką Zbrojownię albo na przykład patrząc na Zieloną Bramę. To są budynki z czerwonej cegły z kamiennymi ozdobami. Znajdujemy się w tej chwili koło Wydziału Architektury. Wydział Architektury to również jeden z najstarszych wydziałów, jakie tutaj się znajdują na Politechnice Gdańskiej. Został powołany już w momencie otwarcia Politechniki, czyli w tym październiku 1904 roku. Tutaj chcę Wam opowiedzieć o jednej ze studentek, mianowicie o Miriam Braude. Miriam Braude, która była z pochodzenia Żydówką. Miriam miała o tyle szczęście, że przed wybuchem II wojny światowej udało jej się skończyć tutaj studia na Politechnice Gdańskiej, na Technische Schule, bo taką wtedy nazwę nosiła ta uczelnia. Rozpoczęła studia w roku 1928 i skończyła je w roku 1933.
Roku bardzo znamiennym w historii, bo rok 1933 to rok, kiedy Hitler doszedł do władzy. Tutaj w Gdańsku pojawił się Gauleiter Albert Forster. No i Żydom żyło się coraz gorzej, bo byli bardzo prześladowani. Przed wybuchem II wojny światowej większość z nich wyjechała do Stanów Zjednoczonych tutaj z Gdańska i podobnie zrobiła również rodzina Miriam Braude. Co się z nią stało? Nie wiadomo, gdyby żyła, być może jeszcze żyje, to miałaby dzisiaj 103 lata.
Jesteśmy obecnie na dziedzińcu południowym gmachu głównego Politechniki Gdańskiej. Jest to dziedziniec noszący imię słynnego astronoma i fizyka gdańskiego Jana Heweliusza. Główną atrakcją tego dziedzińca jest jedno z nielicznych w Polsce wahadło Foucault, które w 1851 roku opracował francuski fizyk, naukowiec. To wahadło udowadnia w układzie inercyjnym, że Ziemia obraca się wokół własnej osi. W ten sposób, że gdybyśmy normalnie puścili to wahadło, ono by starało się powrócić do pierwotnej pozycji w takiej prostej linii. Natomiast jeżeli byście dłużej się przypatrzyli temu wahadłu, wtedy zauważylibyście, że wykonuje ona ruchy podobne do ósemki, takie delikatne, ale mimo wszystko nadal widoczne.
Chcę Wam teraz opowiedzieć o pani Wandzie Szczepule, która była pierwszym profesorem na Politechnice Gdańskiej, który był kobietą, czyli była profesorką, jakbyśmy to powiedzieli. Pani Wanda Szczepuła studia rozpoczęła na Politechnice Lwowskiej, a właściwie w jej filii w Dublanach. Studiowała tam na Wydziale Rolniczym. Niestety nie skończyła tamtych studiów, ponieważ w międzyczasie wybuchła II wojna światowa. Najpierw 17 września wojska rosyjskie wmaszerowały, radzieckie właściwie, wmaszerowały do Lwowa. Wprawdzie uczelnia istniała nadal, ale zmienił się całkowicie zarząd tej uczelni, był inny rektorat, inni dziekani, wprowadzono nowe przedmioty, między innymi historię Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. No i czasy były takie, jakie były. Potem <clears throat> okupację przejęli Niemcy, bo później Niemcy napadły na Związek Radziecki, jak pewnie pamiętacie z lekcji historii, była okupacja niemiecka. Potem z kolei znowu była okupacja radziecka, no bo wojska radzieckie ruszyły na Niemca i goniły go aż do maja 1945 roku, aż dotarły do Berlina. Po II wojnie światowej pani Wanda Szczepuła razem ze swoim mężem, który również był studentem tej uczelni w Dublanach, wyjechali do Krakowa. Tam skończyła i jej mąż również Uniwersytet Jagielloński. No i potem znaleźli się tutaj w Gdańsku. Wanda została pracownikiem naukowym Politechniki Gdańskiej na Wydziale Chemii. W 1957 roku pani Wanda została Zrobiła doktorat, potem została doktorem habilitowanym, a w 1972 roku została panią profesor. Idziemy teraz na tą najnowszą część rozrywki. Stoimy przed wydziałem, jak widzicie, oceanotechniki, tak, i okrętownictwa. Tutaj studentką była pierwsza Polka, która opłynęła samotnie kulę ziemską w samotnym rejsie. Była to pani Krystyna Chojnowska-Liskiewicz. Ona urodziła się w 1936 roku w Warszawie. Tuż po wojnie jej rodzice osiedlili się w Ostródzie i tam na Jeziorze Drwęckim po raz pierwszy poznawała techniki, tajniki żeglowania. Tak jej się to spodobało, że postanowiła skończyć Wydział Budowy Okrętów na Politechnice Gdańskiej. Chociaż był to wydział typowo męski, bardzo trudny, to ona go jednak skończyła i rozpoczęła pracę w Stoczni Gdańskiej w dziale projektów. W międzyczasie cały czas brała udział w działaniach klubów żeglarskich. W 1966 roku uzyskała tytuł sternika i w 1975 roku klub żeglarski wytypował ją jako osobę do odbycia samotnego rejsu dookoła Ziemi. Dokonała tego na jachcie o nazwie Mazurek, tak żeby się kojarzył z Polską. Budowniczym tego jachtu był jej mąż, pan Liskiewicz. Swój rejs rozpoczęła na Wyspach Kanaryjskich w marcu 1976 roku.
Chcę powiedzieć, że po raz kolejny uczestniczę w Gdańskich Miniaturach i właściwie cieszę się ogromnie, jak odpowiadają panie na moją prośbę uczestniczenia z dziećmi, dlatego że jest to bardzo cenna rzecz, cenny projekt dla, no myślę, że nie tylko dla nauczycieli, <laughs> którzy przy okazji korzystają, ale dla uczniów, którzy właściwie o Gdańsku, sama wiem o tym właśnie, wędrując z moim klubem Miłośnika Gdańska, nie wiedzą wiele. No i myślę, że dzięki tym jeszcze takim szczególikom, bo to są już takie szczegóły, bo ogólnie o Gdańsku pewnie mieszkańcy Gdańska wiedzą, natomiast o takich szczegółach, dowiadując się tutaj, wzbogacają tą swoją wiedzę znakomicie. Także jestem wdzięczna ogromnie.